Siemanko widzowie, dzisiaj idziemy sobie pojeździć na krawężnikach. Nie ma co gadać. Idziemy. I widzimy się na krawężnikach. A więc tak, na krawężnikach będziemy katowali jakieś triczki i nie wiem, jakieś whipy, fajne bar spiny. No i widzimy się na krawężniku. Widzowie, właśnie jedziemy na krawężniki. Nacie- naprzeciwko jest mój kolega Nathan. No i tak, niedługo dojeżdżamy. Będziemy katowali różne triczki. No więc tak, wszystko jest git. Nikomu na razie nic się jeszcze nie stało. Dzisiaj już tam byliśmy. Yy, może nagramy jakieś fajne vlogi. No i tak, widzimy się na krawężnikach. A i jeszcze jedno. Jeśli chcesz zobaczyć wszystkie nasze triki na, ta, na tych krawężnikach, wejdź w mój kanał FilFun, potem wejdź w shorty, yy, potem wejdź w popularne. Będą bardzo fajne filmiki. Yy, jeśli Ci się spodobają, koniecznie zasubskrybuj i daj lajka. No to widzimy się na krawężnikach. Widzowie, właśnie idziemy przez ścieżkę. A tutaj pole kukurydzy. No więc tak. Idziemy sobie przez fajne miejsce. Tutaj ścieżka prowadzi prosto na krawężniczki. Jeśli z niej wyjdziemy jakieś tak jeszcze minutka, już jesteśmy na miejscu. Y, Tutaj przejście też zajmuje troszkę, jest jakoś czterysta centymetrów. No więc tak. No niedługo dojdziemy i bardzo bym się ucieszył, gdybyś zostawił subskrypcję i łapkę w górę pod tym filmem, ponieważ zbieram do stu subskrypcji i nagram mojego vloga z fingerem. No więc tak, teraz już bez większego przedłużenia i widzimy się naprawdę na krawężnikach. Okej, widzowie, właśnie przechodzimy przez ulicę i teraz już cała droga prosta i jesteśmy na krawężnikach. Dobra. Y, to tak. To niedługo jesteśmy na krawężnikach. Będziemy nagrywali fajne y, triczki. Tak jak już mówiłem, whip bar spiny. Może siądzie trzysta sześćdziesiąt. Nie wiem. Może siądzie. No i my widzimy się y, na dojeździe. A więc słuchajcie widzowie, dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy na krawężnikach. Tutaj mamy fajny, przyjemny krawężnik. Tutaj.
Trochę. Tutaj jest podjazd. Dobra, to dalej nie idziemy. Yy, kładziemy sobie seciki tutaj. No i nagrywamy jakieś fajne vlożki. Dobra, widzowie, to, to może zrobię mojego y, skillowego triczka. Tam pojedziemy i tam zrobię whipa y, pod krawężnik. Nie wiem, może mi się uda, może nie. Zobaczymy. No to tak. Y, ja zaraz przekazuję telefon mojemu koledze. On wam nagra moją próbę. No i yy, tak. Będę próbował. Okej, widzowie, moja pierwsza próba. Czy się uda za pierwszą próbą? R. Pewien? Okej, flip. Udało. Bardzo fajne. Powiodło się nam. No więc my lecimy znowu do naszej miejscówy z woreczkiem, z naszymi rzeczami. No i tak. Dobra, jesteśmy. Ej, ty co tam jest? Ej, Nata, chodź! Co to jest? Dlaczego to jest nawoskowane? To wygląda jak jakaś rurka? Do grindów? Ej, co to jest? Dziwne. Przecież tutaj jest posprzątane. Ładnie wszystko drewienka są? Co jest? Przecież tego nie powinno tu być. To nie może być zrobione przez natury. No przecież to jest, to jest niemożliwe, nie? <laughs> No, no właśnie. Ale nie wiem. Dobra, znaleźliśmy fajne miejsce do grindów. To może sobie pogrindujemy, nie? Fajna miejscowa, chłopie, nigdzie się wszystko ślizga. Czy mi się uda? O, jakoś tak słabo kleją. Udało mi się to. Jest bardzo dziwnym zjawiskiem. Wcale nie powinno tego tutaj być. To powinno być... Nie wiem. Jakby to chyba spadło z tego dachu. O tam. Jest tu taki daszek. Pokaż nam. No dokładnie, jest tu taki daszek. Prawdopodobnie spadło stamtąd. Ktoś to wkręcił, nie wiem.
No i tak. Ja przechodzę do następnego grindowania, grafiki. Cztery. O, fajny, fajny grinding. Dobra. O, fajny. Ej, ej, to jest drewno? Ej, ja chyba próbuję grinda na drewnie, ja próbuję grinda na drewnie. Patrz, patrz, jak to się uda. Się uda. Ej, to, to jest niezłe, to jest niezłe. No więc tak. Fajna budka, fajne drewienko, można sobie wygodnie usiąść, patrzeć na hulajnogę. To wszystko, jeśli chodzi o nasze znalezione miejsce. Do widzenia.
A teraz widzowie nagramy jakieś krótkie siedem vlogów albo osiem, jak robię grindy, jakieś inne whipy na grindzie i takie rzeczy, no więc przechodzimy do nagrywania.
Dobra, pierwsze to siądzie. Grind, z noskiem. Na jedną nogę. Nie wiem. Raz mi siadło, raz, drugi. Ajajaj, blisko było. Będę do góry na na dół. Teraz na to spać. Dobra. Siadło, siadło. Siadło na drugą stronę, dobra.
Dobra, to my możemy nagrać teraz jakiegoś vloga tutaj.
Miejsce. Więc ja próbuję jeszcze grind. Dobra, mogę też dzisiaj spróbować e, jakieś trzysta sześćdziesiąt. Nie wiem. Jak siądzie, to by było mega fajnie. Bardzo bym się ucieszył. Dobra, no to pierwsza próba trzysta sześćdziesiąt. Siądzie za pierwszą próbą, ja się tak zdziwię. Nie. O kurde. Tak się nie uda. Trzecia próba. O nie. Dobra. Jeszcze czwarta. Lecimy do piątki, jak nie skleję. To już kończymy. O nie. To była czwarta próba. Nie, to była piąta próba. To wszystko, <laughs> jeśli chodzi o trzysta sześćdziesiąt. Nie skleiłem, szkoda.
Dziękuję za oglądanie, bardzo było fajnie, znaleźliśmy nowe miejsce, pokatowaliśmy różne triki, a teraz lecimy z vlogiem.
Dobra widzowie, to wszystko, jeśli chodzi o ten filmik. Bardzo dziękuję za oglądanie. Do widzenia.